Dawaj, dawaj, dawaj! No.
Elegancko.
O, jaka mocna ekipa jedzie. <laughs> A jak, nagramy coś, no coś będzie pamiątka jakaś.
Ale...
No to panowie, pierwszy zjazd teraz.
Pierwszy zjazd. Mam nadzieję, że nie ostatni. <laughs>
Dlatego zaczynamy od niebieskiego.
No. Kurde, nie wiem, za każdym razem jak, ja, jak mam jechać jakąś ścieżką, to mam taką peniawę, kurde, na początek dnia.
No bo jak nie, wiesz, nie znasz, nie?
No i musisz zjechać stopniowo, wiesz, pieszo, spróbować.
No. Jak nie, nie, nie znasz, to zawsze tak jest, nie?
No, chyba dlatego jedziesz, Andrzej, pierwszy, jak ocenisz.
Tak, aha. <laughs> Mogę, tutaj mogę jechać pierwszy, niebieską, to nie.
<laughs> A tutaj patrz, jak ładnie zjechane. No i tym pojedziemy tym twisterem. No i tutaj z, przez miasto trzeba będzie dojechać z powrotem gdzieś tutaj. No. Chyba, że, chyba, że dopchamy, chyba, że się dopchamy tutaj jakoś raz i zjedziemy na przykład tym kamieniołomem.
Aha, dobra. Nie, to jedźmy tym. To zjedźmy może tym niebieskim pierwszy.
<laughs> Nie, tak, tak, tak.
Tak, tak, na wypróbunek.
Czyli jedzie, walimy tak, a później no chyba, że miastem wrócimy tutaj.
No chyba miastem najszybciej będzie.
No to najwyżej miastem.
Troszeczkę brakowało mi prędkości na tych, na tych stolikach.
Kurde, ale te, te, ten drop to mnie zaskoczył tam.
Wiesz, jak... A był, był, był. No to Andrzej też widziałem, że
Kurde, co to za spadek.
zatrzymał się na moment.
No.
Nie, to po prostu trzeba przejechać, nie?
No nie, dla mnie to jest za duży spadek.
No wiem, bo za wolno, nie?
No za wolno, ale wiesz, tam jest zakręt, <laughs> jaki możesz na wprost pojechać. Werwi, co z swoim kaskiem się stało?
Masz te. A daj spokój. Żeby to jeszcze było w boju, kurde. <laughs> A to na parkingu rozjebali. Andrzej zepsuł. <laughs>
Wspólnymi siłami.
O. Oni coś kombinowali z...
Co ty, Gebe, sprawdzasz, filmujesz swój rower, czy ci nie spadnie?
<laughs> Z odszkodowaniem,
Nie no.
<laughs> Czy, nie, czy nikt nie ukradnie?
żeby, żeby, żeby pozwać czy...
<laughs>
Jaca, pomachaj.
Nie ma siły.
Jakbyśmy w godzinę zjechali, to jeszcze raz moglibyśmy wjechać.
Nie, teraz szybciej zjedziemy.
No.
Znaczy no, jeśli nie będzie y, ekscesów żadnych.
Kurde.
Ale lepiej.
Ale parę razy się tu rzeczkę przejeżdżało, też tak dosyć głęboko, nie?
A no, no, no. No wiesz, takie typowe enduro, nie?
Takie enduro to było, no. Tu nie było już takiego wyprofilowanego, tu cięło się po...
Fajnie, fajnie, to mi się podobało.
No.
Czy to wyschnie?
A jak ten nocleg macie? Byliście w środku?
Yy, w kiblu byliśmy.
Nie, znaczy w kiblu byliśmy ten noc.
Taki sobie, kurde. Taki jak... Czekaj. Taki... No nie, może nie.
A tak...
Pamiętasz, pamiętasz jak byliśmy w tej, tej ubeckiej, tej, no...
Gdzie, w Walimie tam?
Tej stróżówce, no. Nie, tam w tej ubeckiej stróżówce. W ura, nie Urazie, tylko to było...
A,
Jak się nazywało?
<laughs> a wiem, wiem.
Klet, Klecienko.
Kletno.
Klecienko, no, no.
<laughs> No,
To, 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 to taka obora.
no niezła obora. No.
No to tutaj tak, no.
E, to na jedną nockę jeszcze wieczorem.
Nie, spoko. Jakiegoś browara trzeba się na, na wieczór zaopatrzyć, Andrzej, bo to tak na wyjazdach bez browara to nie ma co.
To spoko robię.
No to ja za ile, że dzisiaj przejechał?
No, za mało.
<laughs>
<laughs> Nie no, fajnie było.
Trzeba siły na jutro. <laughs>
Fajnie, tylko właśnie początek był słaby, że postojów od groma.
No, trochę się sobie...
Ale coraz lepiej, coraz lepiej.
No.
I rock'n'roll.
Dobra, pokazujemy. U Andrzeja jest.
Zmęczenie materiału.
Nie, na twarzy jest okej, ale widzę.
Nie, ale sprzętowo gorzej.
Straty.
Strata jest linka. Ale, ale przerzuca. No.
Rogi.
Nastroje git. Rogi są.
Diab diabeł rogaty.
<laughs>
Skrzydła.
Skrzydła. Trzeba strat.
Dojechaliśmy cali.
No kurde. Honor.
Jakieś straty delikatne są, ale większe w sprzęcie.
<laughs> Straty są. Straty są. Zobaczymy, ile dzisiaj przemieszczenia zrobiliśmy.
Gondolę liczysz?
<laughs> Ale
No, gondola jest. Kurde. To gdzie jutro jedziecie? Macie tu.
to samo. Tylko że szybciej.
No.
<laughs>